Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj na moim kanale. Będziemy się wspólnie malować, tak więc jestem zupełnie bez make-upu, mam tylko nałożoną lekką pielęgnację. A co będziemy używać? Będziemy, moi drodzy, używać nowości kosmetycznych, które kupiłam bądź dostałam w ostatnim czasie i najpierw Wam o nich krótko opowiem. Pierwszy produkt, a właściwie dwa z nich, e, kupiłam na promocji w Rossmann, e, co był kupon za uśmiech jeden plus jeden gratis. Na oba produkty e, zastanawiałam się nad nimi od dłuższego czasu, a tutaj się nadarzyła dobra okazja, żeby je kupić, więc wzięłam. Pierwsza rzecz jest to paletka cieni. Chciałam znaleźć sobie coś neutralnego, coś prostego, klasyczne cztery kolorki, żeby móc je później w razie czego łączyć z innymi produktami, z innymi paletkami. I tutaj trafiłam na paletkę Everybody London z taką kolaboracją z Aleksandrą Sowsą. Powiem szczerze, że ja nie jestem w świecie makijażowym na bieżąco, nie wiem, kto to jest ta pani Aleksandra, ale chyba jest jakaś popularna, jeżeli chodzi o makijaż. Te produkty wyprzedają się w Rossmannie jak ciepłe bułeczki. Paletka do makijażu wygląda tak. Ma cztery proste kolory: ciemny, jaśniejszy, najjaśniejszy i brokat. O to mi chodziło, jest mała, kompaktowa. Już tutaj możecie zauważyć drobne odciski palców, bo nim jeszcze nagrywałam film, chciałam zrobić zdjęcia razem ze swatchami, także mniej więcej wiem, czego się spodziewać. No i druga rzecz jest to produkt, na który czaiłam się, że tak powiem, od dłuższego czasu. Martwiły mnie tylko jego produkt, jego kolory. I jest to krem B B od Maszy. Trafiłam z odcieniem numer dwadzieścia cztery. Mam nadzieję, że to będzie to. Tak to się prezentuje, ten maluszek. Za oba te produkty zapłaciłam trzydzieści trzy albo trzydzieści cztery złote, więc cena jest super. Liczę, że ten, yy, że ten B B krem będzie kolorystycznie ok, bo on ma bardzo dużo pozytywnych opinii i sama formuła, to jaki on jest, to jest na pewno bardzo fajne, bardzo dobre, żebyśmy się tylko zgrali z, z kolorem, bo tutaj tego się obawiałam najbardziej. I ostatnia rzecz, którą sobie wspólnie użyjemy w tym makijażu, będzie to najnowsza maskara od Rimmela, Wonder Bond z kwasem hialuronowym. Ją dostałam w boksie od Pure Beauty, także pomyślałam, że dobrze będzie, jak już się pomaluję, zrobić sobie też jej od razu test. Ona ma taką zakrzywioną szczoteczkę, z jednej strony ma krótsze tutaj wypustki, z tej dłuższe. No i tutaj zawartość kwasu hialuronowego dodatkowo będzie nam pielęgnować. Odrobinę się do Was zbliżę i zaczniemy się malować. I zaczniemy od nałożenia kremu B B. Ja go sobie nałożę najzwyczajniej, najprościej paluszkami, a później wklepię go sobie gąbeczką. Lecimy z kolorem. W opakowaniu wygląda tak. Nie jest źle. Nie jest źle. Jest ok. Bałam się, że on będzie taki, wiecie, mocno ziemisty, tak jak wiele takich opinii o nim widziałam. Lecimy.
Ale bardzo ładnie pachnie. Naprawdę ma tak przyjemny zapach, jak takie yy, mydełko wręcz bym powiedziała. Tutaj jakby tego było mało, mam jeszcze gratis w postaci krostki, którą oczywiście musiałam sobie zdrapać, więc zobaczymy, jak to będzie z kryciem. Jaki on jest komfortowy, jaki on jest mięciutki, jaki on jest delikatny. Naprawdę taki jak taki aksamitny, najbardziej delikatny kremik. Doklepię go sobie teraz troszeczkę wilgotną gąbeczką. Chociaż w biegu przed pracą zazwyczaj tak nie robię. Nakładam po prostu dłońmi i, i lecę dalej. Dołożę sobie tutaj jeszcze troszeczkę na tego gagatka, zobaczymy. Ok, nie ma krycia takiego, żeby to przykryć, ale mi to totalnie nie przeszkadza, nie o to tu chodzi. Na skórze wygląda przepięknie, naprawdę przepięknie. Jest leciutki, pachnący, niewyczuwalny. Koloryt skóry się ładnie wyrównał. Wiadomo, nie przykrył wszystkiego, bo to nie jest podkład, to jest zwykły krem B B. Jeszcze sobie zrobimy czoło. Myślę, że z kolorem trafiłam w punkt. Jest idealny. Jest tak jakby wyprodukowany po prostu dla, dla mojej karnacji. Nic tu się nie odznacza, absolutnie nic. Mogłabym się nawet pokusić o odrobinę ciemniejszy, ale kończą się wakacje, więc ten sezon na opalanie też za chwilę już nam się skończy. Ok, zostawiam to tak jak jest. Skóra jest świetlista, promienista, koloryt jest wyrównany. On jest tak lekki, że ja po prostu nie czuję, że mam cokolwiek na skórze. Kolejnym krokiem w naszym makijażu będą cienie, będzie to makijaż oka i zaczniemy takim najbardziej puchatym, mięciutkim pędzelkiem, jaki mam. Najjaśniejszy kolor z tej paletki tutaj. Nałożę sobie tutaj pod łuk brwiowy. Nie mam żadnego korektora na oku, na powiece, nie mam żadnego produktu, który mógłby podbijać kolor tych cieni. Nic a nic.
Okay. Teraz troszeczkę mniej puchatym pędzelkiem. Strasznie się sypią te cienie. No ale to nic. Jakoś damy radę. Takim e, o tym później robimy cieniem. Znaczy ja robię. Tutaj w załamaniu sobie zrobię. I rozetrę go ku górze. Blenduję sobie troszeczkę, rozcieram. Przyznam, że pigmenty są bardzo delikatne w tej paletce, bardzo. Myślę, że nie jesteśmy w stanie sobie robić z nim, nią krzywdy. Jeżeli ktoś lubi mocniejsze makijaże, mocniejsze pigmentacje, to może być odrobinę zawiedziony tą, chociaż sama w sobie jest fajna. Okay. Jeszcze sobie tutaj rozetrę jak najwięcej, żeby zrobić taką chmurkę. Rozblendowałam sobie drugi cień, ten. I teraz przejdziemy do tego e, najciemniejszego. I do tego użyję już takiego pędzelka, jak go znajdę. Bardziej, o, płaskiego. Takiego wezmę. I będę go sobie chciała nałożyć o tutaj w końcu, na końcu powieki. Wklepuję go tak. Dokładam jeszcze. I jeszcze troszeczkę dokładam, bo chcę, żeby to oko dzisiaj było wyraźne i mocne. Mam pewien pomysł w głowie na ten makijaż, ale jeszcze muszę, muszę się zastanowić, czy to zrobimy. Teraz biorę ten pędzelek, którym robiłam ten drugi cień i tutaj będę chciała to sobie rozetrzeć. Nie wyjdzie nam plama.
Ok. I jeszcze teraz zapomniałam o tym, ale zaraz to naprawimy. O, tutaj w kąciku dodam sobie tego najjaśniejszego. Tak niedbale troszeczkę, bo później jeszcze będę chciała to dołożyć tego błysku. Tutaj na jednym i na drugim oku. Ok. Dołożę sobie jeszcze troszeczkę dosłownie tego najciemniejszego. I takim pędzelkiem od płaskim i grubszym dalej ten cień, dwójeczkę, że tak powiem, przeciągnę sobie tu pod okiem. Rozetrę go troszeczkę. Ja ogólnie nie umiem się malować. Nie wiem, czy to zdążyłyście zauważyć, czy jeszcze nie. Aczkolwiek ja się malować nie umiem. Robię to po prostu tak, jak to się mówi, najzwyczajniej na oko. Raz mi to wychodzi lepiej, raz mi to wychodzi gorzej. Już widzę, że tu jest tak coś nie tak. Okej, wiem, mam pomysł. Użyję sobie tego jaśniutkiego cienia. O tak. Dobra, skończę to jedno oko i Wam pokażę, o co mi chodzi. Yy, tak bym to zostawiła. I teraz ten brokatowy cień, zobaczcie, jak się mieni, jaki ma pigment. Nałożę sobie tutaj na całą powiekę już. Dobra. I jeszcze bym tu troszeczkę to roztarła pędzelkiem. Tak się prezentuje makijaż. Zobaczę go dopiero, jak otworzę oczy w podglądzie, oglądając film. Także Wy jesteście pierwsi. Ok, postaram się powtórzyć ten sam manewr na drugim oku.
Tak prezentuje się przypudrowany makijaż. Dodałam odrobinkę bronzera i odrobinę rozświetlacza. I żeby wykończyć makijaż, użyjemy tego tuszu. I tu jest tusz i to widać. Tu go nie ma i też to widać. Powiem Wam, że ogólnie do tej pory średnio się lubiałam z tuszami Rimmela, ale z tym chyba polubię się bardziej. No i mam skończone oba oczka. Tak prezentuje się całość. Przyznam szczerze, że ten tusz bardzo fajnie mnie zaskoczył. Najpierw pomalowałam rzęsy tą stroną z grubszymi wypustkami, później go odwróciłam i pociągnęłam jeszcze w ten sposób i efekt jest taki, że zobaczcie, jakie ja mam długie rzęsy. Ja jestem bardzo zadowolona z tego makijażu i z tych produktów, bo moim zdaniem są one warte tego hype'u na nie, są warte tego, tego wirala, który jest na nie w internecie i paletka mi się świetnie sprawdziła, super mi się nią malowało, łatwo się nią rozcierało te cienie, nakładało jeden na drugi. Krem B B rewelacja, jest po prostu niewyczuwalny, a daje taki piękny efekt zdrowej, naturalnej skóry. No i tusz do rzęs, który potrafi krótkie i proste brwi wyczesać i podkręcić. Także no cóż, pozostaje mi nic innego jak cieszyć się tymi produktami, malować się każdego pięknego dnia do pracy. Także żegnam się z Wami serdecznie dziś i zapraszam na kolejny ciekawy film. Mam nadzieję, że miło tutaj ze mną spędzacie czas. Życzę Wam wszystkiego dobrego.